No, siemanko wam. Wita was y, PoranneGamer. Sorry, że tak długo nie było filmików, ale wiecie, czasu nie miałem nagrywać i w ogóle. Ale w ramach tej przerwy przeszedłem taką fajną gierkę, jaką jest Hitman Absolution, czy jak to tam się czyta, nie wiem. I postanowiłem z tego zrobić let's playa, więc zapraszam was do oglądania. Dobra, zacznijmy od nowa. Hmm, nie to. Dobra. E, to może wiecie, damy na... Dobra, na easy, żeby nie przedłużać. Znaczy, no żeby nie było po prostu, żebym się nie męczył.
Listen to me.
Właśnie.
I need you to be brave. A man will come and take you away. I cannot go with you.
Jakoś to się przewijało, ale jak? Kurwa.
This is how it has to be. This man is different.
No, dobra, mamy. Nie wiem, jak to przewinąłem.
During this assignment, in-game elements will be highlighted.
No dobra, co jedziemy?
First of all, try to kill with discretion and try to remain undetected. Let's look at the interface. In the lower left corner, the blue bar indicates your health. Next to it is the radar. Use it to keep track of enemies, objectives, and exit points. In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden. Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you have available. If it is depleted, you cannot rely on instinct
No dobra, to F jeden.
to kill.
Co my tu mamy na F jeden? Aha, no dobra.
According to I C.
Pieprzysz bez sensu. Dobra, możemy biec. O kurde, dobra, tam jest gościu fajny.
Approach the cover in front of you. When you are in cover, it is harder for your enemies to spot you.
Trzeba go zdjąć. Dobra, bronię. I w główkę spróbujemy.
Someone is about to notice you. The attention display shows to get the full benefit of this introduction.
O, tak mi przykro. Dostał, dostał pan
Try to remain unseen and kill with discretion.
w hełm. No nic, nie poradzę na to. Dobra, tu jest następny.
When you aim, aim for the head, then increase your precision by steadying your aim.
O, hm. Co tu? Nie mogę. No pieprzą. Mogę, co tam nie mogę.
Clean kill.
Wiecie, pieprzenie takie, że nie mogę.
Remember to hide the body. Bodies left in plain sight can alert your enemies.
Ja wszystko mogę. Dobra. Wiecie co, może go schowamy.
Dobra, żeby go, wiecie, nie widzieli, bo jak będą widzieć, to później będą szukać nas i w ogóle.
The body is now hidden. The container has room for one more body and so there's nowhere to hide.
Dobra, on tam sobie fajnie leży.
Holster your weapon.
O, tego sprzątniemy tak.
Use your fiber wire to silently eliminate the guard up ahead. Clean kill.
Dobra.
Notice the fiber wire allows you to drag the target immediately.
Super. Mm, a tu go damy też go. <coughs> Przepraszam. Dobra. Chowamy go pięknie. Idziemy dalej. Tu trzeba uważać, bo tu są na dole. Tu są gdzieś na dole. Może kucnijmy. Będzie lepiej.
Agent forty-seven's training and supreme senses allow him to keenly perceive his surroundings.
Tu gdzieś jest. O, jest tutaj, dobra.
Distraction, steady aim, or fiber wire, the choice is yours.
Tak.
Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will be quick to be noticed.
Tam jest następny. Super. U, chyba mnie widzieli. Nie jestem pewien.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Hmm. Dobra. To spierniczamy. O kurwa.
Now engaged in close combat. Strike your opponent. Finish your opponent.
Dobra, spadaj. Gościu. Trzeba spierniczać, bo nie mamy szans.
You are being arrested. Do not run. Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy.
Dobra, poddaję się. Kurwa.
Running allows you to relocate quickly.
Dobra, będę się tam z nimi pieprzył. Dobra. Mm. Tam jest, on tu chyba zaraz przyjdzie. O ile pamiętam.
Use instinct to anticipate enemy movement.
Dobra, tu weźmiemy sobie nożyk. Super.
I tell you, community could watch paint dry, but at least the service is good.
O kurwa, on tu idzie. Kurwa.
Edged and piercing weapons can be used for deadly throws as well as distractions.
Dobra.
Focus on a target.
Super. O to chodziło. I mamy jeszcze nożyk na drugiego.
Clean kill. You can dump the body over the railing.
On za nami tęskni, ja wiem. Za nożykiem tam nikogo nie ma, tam jest ogrodnik, ale on poleci poskarżyć. Dobra.
The greenhouse up ahead will require a disguise to infiltrate unnoticed.
Mhm. O kurwa.
Look for a disguise.
The guards are
Tak, dobra. Hmm. Czy mnie widział, czy mnie nie widział? Teraz nie wiem. On tam leci. Ogrodniczek. A tu przychodzą tam, czy co? O, idą. O kurwa, o kurwa.
Command, target stood down and
Dobra, poddaję się. Nie będę. Chodźcie.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
No chodź, no. Co, strzelisz? Masz prosto w czajnik. Na razie nie będziemy go nokautować. Albo. Masz. O kurwa.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Dobra. Co za frajer. O kur... Masz ty. Chuju. O, ogrodnik chce się bić. Nie, albo nie chciał się bić. Zresztą chuj tam, nie wiem.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Dobra, tędy. Kurwa, ogrodnik. Kurwa. Chodź tu. Kurwa, zwiał mi. Ja pierdolę. Co za frajer. Kurwa, słyszeli mnie. Przez ten pistolet. Dobra. Chuj tam. A teraz trzeba tutaj. Fajny, widzicie, mamy morze.
Through the compound. Accessing mansion and approaching target.
S dajemy.
Infiltrate the mansion and terminate Diana Burnwood.
No kurna, idź.
Victoria. Big unarmed. She's very dear to me and the agency.
Dobra. Super.
Are you sure? It's not prostate cancer.
O, tak mi przykro. Pan sobie rozmawiał przez telefon, a tu trzeba być czujnym.
You are now inside the mansion. Your current disguise will be suspicious to the mansion guards.
Dobra.
Either find a new disguise or try to remain undetected.
Chce mi się pić. Weźmiemy sobie kubek i przypierdzielimy mu. Dób go. O kurde. <laughs> Zajebiste. Eee, e, to jest przebierz się, tak. Dobra.
The mansion guard disguise gives you full access to the mansion interior.
Dobra, zajebiście.
Be mindful, other mansion guards see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance.
Zajebiście z kubka pociągnął. Oho. Tutaj. Dobra. Na razie nic nie wyciągam. Nie chcę, żeby mnie złapali. Dobra, tutaj trzeba.
Beyond this door, the rating system will be turned on. It will monitor your playstyle and reward your progress. You can see it in the top left corner.
No, otworzył. Myślałem, że już nie otworzy.
How you handle your assignment is entirely up to you.
To mi się wkurzył. Dobra, co my tu mamy? Tam jest. Dobra. Tutaj. O kurde. Ej, no stary. Spokojnie. Spokojnie, stary. Idę tylko do góry. O kurwa.
Your disguise is blown. Enemies will be looking for a mansion guard. To clear your identity, either eliminate the witnesses or find an alternate disguise.
Dziękuję. O kurwa.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Dobra, sami tego chcieliście. Kurwa, mam punkty. O kurwa. Dobra, spieprzamy na górę. On tu coś ma? Pistolet, dobra. O, schowajmy się. O, jak fajnie. Dub go. Nie ma, dziękuję. Kurde. O kurwa. Ja pierdolę. Dobra. Giń, gnido. Kurwa. Jestem teraz po czasku. Ten ma kartę. Skurwiel. W brzuszek. Dawaj mi moją kartę, no. Kurwa. Chodź tu. O ja pierdolę. Tak mi przykro. O ty chuju. Wystaw hełm. Kurwa. Kurwa, wystaw hełm. No kurwa. Ja pierdolę. Ej, ale jest ciężko, nie no, na easy. Wiem, to jest śmieszne. Kurwa. On tu gdzieś ma ta babka pokój. Kurwa. Kurwa. O, o, dobra. I tu jest jeszcze jeden. Dobra, tu jest chyba ta karta jest potrzebna. Nie. Kurwa. Ej, no. Gdzie mam iść, kurwa? Nie tu? To gdzie? Gdzieś jest ta karta potrzebna. Dobra, pierdolę cię.
Mm, mm, gdzie jest ta karta potrzebna? Tutaj? Nie wiem, patrzcie, zapomniałem, gdzie jest ta karta potrzebna. Hmm. On jest do jednych drzwi, ale... Kurwa, kucharz.
All witnesses have been witnessed.
No.
No one is aware of your identity, and no one is suspicious of your disguise.
Gdzie jest ta karta potrzebna? O, tu jest potrzebna karta, dobra.
Closing in on target. Well done, forty-seven. But remember, Diana brought this on herself. She betrayed us, the agency, the code, everything we stand for. She is too dangerous to be left alive. Think about that.
No, dobra. Więc kończymy. Fajnie tutaj. Trochę przeszliśmy. To by było na tyle w tym odcinku. Komentował dla was y, PoranneGamer. No, to na razie. Trzymajcie się.